Święty Paweł, który był takim, przepraszam za wyrażenie, rasowym chrześcijaninem, takim pierwszym w tej całej generacji chrześcijańskiej, mówi o sobie w liście do Efezjan tak. Mnie zgoła, najmniejszemu ze wszystkich świętych, została dana łaska ogłosić poganom jako dobrą nowinę niezgłębione bogactwo Chrystusa. On mówi, mnie zgoła najmniejszemu. Paweł był rzeczywiście ostatnim apostołem z tej grupy wielkich apostołów, a może powinienem powiedzieć najmniejszych apostołów. Najwięcej uczynił dla rozszerzenia chrześcijaństwa. A przecież był czas, kiedy podejrzewano go o to, że jest niebezpiecznym szpiegiem faryzejskim. Nie był dopuszczany do ścisłego grona, nie ufano mu. To był taki najmniejszy, taki najmniej zaufany człowiek spoza granicy. A właśnie ten człowiek zrobił najwięcej. My też mamy czasem takie patrzenie na kogoś, mówimy, a to jest ktoś taki nieważny albo podejrzany, nie ufamy mu. A może się okazać kimś niezwykle cennym. W pierwszym liście do Koryntian w 15 rozdziale Paweł pisze: jestem bowiem najmniejszy ze wszystkich apostołów. Udaję, czy mówi prawdę. To taka gra literacka, czy rzeczywiście wierzył w to, że jest najmniejszy. I niegodzien zwać się apostołem jestem, bo prześladowałem Kościół Boży. Tak, ma świadomość tego, jak wielkim grzesznikiem był. I czasem też nam się wydaje, że z powodu naszej przeszłości, naszych grzechów nie jesteśmy godni czegoś lub niczego, ale Bóg potrafi nawet z najmniejszego, z najgorszego człowieka zrobić tak wspaniałą postać jak Paweł. Nie ma ludzi nieważnych, nie ma ludzi nie do nawrócenia. Wynika z tego, że nie ma sytuacji nieważnych nawet w naszym życiu. Wszystko ma znaczenie. Nawet droga w dolinie, w ciemnej dolinie ma znaczenie. I to jeszcze jakie? Może uratować życie. Nawet zło, które popełniliśmy, tak jak Paweł mówi, bo prześladowałem Kościół Boży, nawet zło, które popełniliśmy, możemy wykorzystać dla jeszcze większego dobra. Świadomość prześladowania pozwoliła Pawłowi być bardzo gorliwym i takim autentycznym człowiekiem wobec Boga i wobec ludzi. Właśnie dlatego, że był zły, to później był bardzo dobry. Nawet ze zła umiał zrobić coś dobrego. Sam nasz Bóg, kiedy zdecydował się być jednym z nas, stać się krewniakiem naszym, to przecież też nie wybrał Jerozolimy, Paryża czy Rzymu, tylko wybrał miasteczko, mieścinę podłą Betlejem. I kiedy arcykapłani spotkali się z Herodem, zastanawiając się, gdzie narodzi się Mesjasz, to niektórzy z nich przypominali sobie takie proroctwo Michała: a ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś najmniejsze, najlichsze spośród głównych miast Judy. A przecież było rzeczywiście najlichsze, najmniejsze. I tam ten Syn Boży się urodził i to jeszcze nie urodził się w jakimś największym domu, w tej najmniejszej mieścinie, tylko urodził się, jak wiemy, w stajni czy w jakiejś stodole.
Co za upodobanie ma nasz Pan Bóg do tego, co jest takie małe, banalne, nieważne, zlekceważone, zignorowane. Bóg również jest wierny w tym traktowaniu tego, co najmniejsze, z największą miłością. Popatrzcie, w innym miejscu u Łukasza w 12 rozdziale Jezus opowiada o tym, że za bardzo się przesadzamy z troską o siebie samych. Że On, Pan Bóg, dba o nas. Nie musimy tak strasznie się bać o to, co będzie z nami, bo Bóg ma troskę o nas. I jako przykład podaję takie dwa wspaniałe przykłady, moim zdaniem, gdzie również pada słowo najmniejsze, chociaż może wprost nie jest przetłumaczone. Mówi, nie martwcie się o życie, o jedzenie i o picie i o ubranie, bo kruki padlinożerne, nieczyste ptaki dla Żydów, takie, które budziły wstręt u każdego Żyda. A jednak te kruki, Bóg je żywi każdego dnia, chociaż są najwstrętniejszymi ze stworzeń. Dla mnie jest to bardzo poruszający przykład. Myślę sobie na przykład o sobie, że mogę być etapami w moim życiu najwstrętniejszy w oczach Bożych, ze względu na moją padlinożerność grzeszną. Ale Bóg nie mówi tak, gniewam się na ciebie, Augustyn, nienawidzę cię, bo jesteś padlinożerny jak grzech, bo jesteś nieczysty, bo jesteś wstrętny, bo jesteś obrzydliwy. Tylko On mnie dalej karmi. I nawet w takich chwilach, kiedy ktoś tutaj może w mieszkaniu obok naszego kościoła obrzuca strasznymi bluźnierstwami Boga, pluje, klnie i przeklina tego Pana Boga, to przecież ten sam Pan Bóg daje mu siłę do poruszania rękami, do wyrzucania tych przekleństw, do zjedzenia, ubiera go, głaszcze go po głowie, pozwala mu się wyspać. Jest dobry. Wobec takiego najmniejszego człowieka, najmniejszego w sensie moralnym. Albo Jezus mówi tak, a lilie nie przędą, nie kupują ubrania, a przecież Salomon nie był tak ubrany, jak jedna z tych lilii, która jutro zostanie wycięta i wrzucona w piec. Bardzo ciekawy szczegół. A po cóż to lilię wyrzuca się do pieca? Żeby ją spalić. Przypomina mi się coś takiego, że wyrzucanie do pieca to jest detal z opisu sądu ostatecznego dzisiaj w tej Ewangelii. Że tam ci potępieni pójdą w ogień wieczny. A co tam lilia w piecu będzie robiła? A no właśnie, jeśli to jest lilia, która do pieca ma być wrzucona, to może być nawet takie istnienie, bo to może być metafora, które jest już nieodwracalnie przeznaczone do potępienia, bo jest tak grzeszne, że już się nie da zbawić nawet tego istnienia, nie? A teraz zobaczcie, a jednak Bóg w dobroci przyodziewa wspaniale niż Salomona kogoś, kto być może już nieodwracalnie pójdzie do piekła. Że Bóg jest nawet dobry dla kogoś takiego, kto już jest zupełnie stracony, a On dalej zachowuje swoją dobroć wobec tego istnienia.
Jeśli więc nawet w najmniejszej rzeczy człowiek nie może zadbać o siebie, lecz wszystko otrzymuje od Boga, to po co się martwić? Po co się zamartwiać, przemartwiać? I wreszcie chociażby te słynne przypowieści o talentach albo o minach. Tak, każdy dostał po jednej minie, ale jeden z nich, z tych pracowników przypowieści o minach, z jednej miny zrobił 10 min. Otrzymał tylko jedną maleńką minę, a zrobił 10. W najmniejsze rzeczy był wierny i umiał obrócić. Nie wszyscy jesteśmy bogaci, bracia i siostry. Nie wszyscy jesteśmy zadowoleni z życia, prowadzeni jasnymi szczytami. Czasem jesteśmy prowadzeni ciemnymi dolinami. Ale jak ważne jest to, żeby z takiego życia, jakie się otrzymało, z takiego nawet najmniejszego losu, nędznego, małego, ciemnego, żeby zrobić coś dobrego. Żeby nie być niezadowolonym z tego, że się idzie ciemną doliną, lecz potrafić być zadowolonym nawet z tego, że mało się ma powodów do zadowolenia. I to oddawać Panu w naszych modlitwach. Na przykład czas. Może jest być trudną rzeczywistością dla nas czas, ale czas to wielka waluta moim zdaniem. Mina to 100 drachm. No to dziś jakieś 3 miesiące pracy, bo jedna drachma to jest dniówka w starożytnej wypłacalności. Ale można inaczej pomyśleć, że ta mina, te 100 drachm, to jest moich 100 dni po prostu. Co ja robię z moimi 100 dniami, z moimi 3 miesiącami? Może inaczej powiem. Co ja przez 3 miesiące zrobiłem z czasem? Bo to jest moja waluta na wieczność. Niby nic. Minuty, sekundy, takie maleńkie, najmniejsze chwile. Czy potrafiłem te najmniejsze, maleńkie chwile zamienić na wieczność? Zainwestować w modlitwę, czy w Słowo Boże, czy w mały, dobry gest wobec drugiej osoby. Tak. Wiecie, kiedy Jezus miał do dyspozycji 5 chlebów i 2 ryby, to miał przed sobą 5000 ludzi, już nie licząc dzieci i jeszcze kogoś tam, kto się tam kręcił. A jednak on nie załamał się i powiedział: ojejku, Panie Boże, mam tylko 5 chlebów, nic się już z tego nie da zrobić, trzeba się załamać. Albo zjedzmy sami, apostołowie, te 5 chlebów. Tylko on wziął i te małe okruszynki rozdawał chleb i nagle się to rozmnożyło. Ja nie wiem, jak się to stało, nie potrafię tego logicznie wytłumaczyć. Wierzę, że był to cud. Dlaczego? Bo on dał to w obieg. I to jest coś kapitalnego, jest taki fenomen przyrostu dobra. Nie wiem, czy zauważyliście, że kiedy robisz coś małego dobrego, to po jakimś czasie staje się to wielkim dobrem. Bo często rezygnujemy z wypełnienia jakiegoś dobra, bo wydaje nam się ono zbyt błahe, zbyt nieważne.
Dlatego wycofujemy się i mówimy, a nie zrobię tego, bo to jest takie mało ważne, to jest takie błahe, to jest takie banalne, więc w ogóle tego lepiej nie robić. Gdyby to było jakieś wielkie, wspaniałe, idealne, to może bym się podjął tego, ale ponieważ jest to takie banalne, to nie tego nie zrobię. A to jest błąd. Dlaczego? Biblia ukazuje nam, iż każdy wielki cud zaczynał się od najmniejszego gestu dobroci. Takiego bardzo banalnego. No a chociażby właśnie to, jak on te 5 chlebów rozmnożył na 5000 ludzi. I co ciekawe, pod koniec, kiedy już skończyło się to rozmnożenie, Jezus mówi do apostołów, zbierzcie pozostałe okruchy, ułomki, takie tam zakalce, może skórki zbyt twarde, to co pozostało po tych ludziach. Po co zbierać te okruchy? I zebrali te okruchy i było 12 koszy. On po prostu nawet z czegoś niepotrzebnego zrobił coś wyjątkowego. Jak to? Z okruchów wyrzuconych przez innych zrobił symbol Kościoła, bo 12 koszy to 12 apostołów. I on mówi, zobaczcie, to tak będzie z Kościołem, że wszyscy ci niepotrzebni, to oni jak do kosza wyrzuceni przez innych, to oni przeze mnie będą umiłowani, bo w języku hebrajskim słowo kosz, dod, brzmi tak samo jak słowo umiłowany, dod. Nie mylić z pewną piosenkarką Doda. Ale właśnie o to chodzi. Że ty jesteś wyrzucony przez kosz, do kosza przez innych, ale w tym samym momencie jesteś zebrany przez miłość, przez kosz miłości, przez dod. Jesteś umiłowany przez Boga. I On nawet ze śmieci, ten Pan Jezus, zrobił coś pięknego, co ja dzisiaj podziwiam po 2000 latach. Czasem tak właśnie jest w życiu, że nam się wydaje, że coś jest nieważne. To jest bardzo ważne, wszystko jest ważne, nawet nieważne rzeczy są ważne, nawet śmieci są ważne. Niektórzy detektywi śmieci sprawdzają, żeby udowodnić winę jakiemuś przestępcy, prawda? Wszystko jest ważne. Abraham, kiedy przyjął trzech gości Boga, który przyszedł w trzech przybyszach, wędrowcach, ci wędrowcy tak wyglądali wcale nie po bosku, bo pierwszą rzeczą, którą im zaproponował, to mówi, umyjcie sobie nogi. Musieli mieć dość zabrudzone. I mówi, weźcie sobie, umyjcie nogi. I mówi, pójdę po okruchy chleba. A w języku hebrajskim jest napisane słowo fat, co znaczy kawałek chleba, trochę chleba, no ja wiem jak to, takie odrobinkę chleba. I od tego zaczął gościnę. Pójdę po kawałek chleba. Ale za chwilę Pismo podaje, że skończyła się ta uczta na trzech cielętach zarżniętych. Trzech cielętach dla trzech ludzi. 9 miar mąki, to Boże, to pół piekarni. Jeszcze jakieś tam napoje poszły, nie wszystkie chyba są zapisane. Dość wesoło tam było. A zaczął od okrucha chleba. Kiedy robimy coś dobrego, zaczynamy od małej rzeczy, inwestujemy ją. Mówimy, chcę zrobić coś dobrego. Chcę zrobić coś z miłości. I zróbmy to. To nie musi być wielkie, to nie musi być wspaniałe, to nie musi być takie, że w książkach historycznych o nas będą pisać. To ważne jest to, że zapiszą to w Księdze Życia, w niebie. Bo tam mają skłonność, tam w górze, do tego, żeby dostrzegać to, co my pomijamy.
I ważne dla nich jest to, co dla nas jest nieważne, dziwne, ale tak wynika to z Ewangelii. Kiedy decydujesz się zasadzić jedno maleńkie ziarno, to ono może po jakichś latach stać się drzewem. Mówisz, cóż takie ziarno może zmienić, ale zasadź się, nie? I po 20 latach ono może przynosić mnóstwo owoców. Kiedy decydujemy się na mały, najmniejszy czyn, choćby rzucenie ziarna, na mały, najmniejszy czyn dobroci, to po jakimś czasie ono może przynieść 1000 owoców. Dlaczego? Bo uwierzyliśmy, bo zdecydowaliśmy się, zainwestowaliśmy w dobro. Do tego dzisiaj siebie, bracia i was, bracia i siostry i siebie oczywiście namawiam, żebyśmy z tej Ewangelii dzisiejszej właśnie to zapamiętali, że te najmniejsze rzeczy mają wielkie znaczenie w oczach Bożych i żebyśmy nie rezygnowali z najmniejszych gestów, najmniejszych słów, najmniejszych uczuć, choćby najmniejszych spojrzeń, jeśli one mają być Ewangelią dla kogoś. Amen.